Nasi rodzice nauczyli nas radzić sobie z emocjami tak, jak sami potrafili i tak, jak pozwalała na to y, współczesna im kultura. Czyli sprzedali nam takie sposoby na radzenie sobie z emocjami, jak ukrywanie ich, tłumienie ich, nieokazywanie, nie płacz, bo, żebyś nie był beksą, dziewczynki się nie złoszczą. Dzisiaj wiemy, że nie są to sposoby, które są bezkosztowe. Ba, one mają bardzo niefajne skutki uboczne. Gabinety psychoterapeutów są dzisiaj pełne tych osób, które w dzieciństwie nauczyły się ukrywać emocje, tłumić emocje, nie wyrażać emocji, udawać, że emocji nie ma. Dzisiaj wiedza psychologiczna jest tak ogromna i podpowiedzi możemy znaleźć tak wiele, że nic już nie usprawiedliwia tego, żebyśmy my naszym dzieciom przekazywali te same sposoby, które my dostaliśmy w naszym niezbędniku życia od naszych rodziców. Spośród różnych źródeł wiedzy na temat emocji i sposobów radzenia sobie z nimi, dziś chcę Wam pokazać jedną książkę, którą przeczytałam wzdłuż wszerz, z góry na dół, o czym e, świadczy sporo kolorowych zakładek, które sobie tutaj włożyłam. To jest książka Sheri van Dijk, Nie daj się emocjom, taki jest jej polski tytuł. A podtytuł, myślę, że powiem Wam dużo więcej, brzmi: Jak zachować spokój, odnaleźć równowagę i uwolnić się od destrukcyjnych zachowań dzięki technikom terapii D B T. Nie daj się emocjom, czyli nie pozwól, żeby to emocje zawładnęły Twoim zachowaniem, ale komunikuj się z nimi, odbieraj ich sygnały po to, żebyś mógł świadomie i w dojrzały sposób kierować swoim zachowaniem w reakcji na sytuacje, które te emocje w nas wywołują. Jest to książka, która się nazywa Poradnikiem dla nastolatków. Ale w tej książce, w tym poradniku dla nastolatków, nie tylko nastolatki znajdą dobrą, ważną, ciekawą i przydatną wiedzę o sobie, o swoich emocjach i o tym właśnie, jak sobie z nimi radzić. Wszystkie emocje są jakimiś komunikatami, które pojawiają się w nas, żeby nas o czymś poinformować. Dla mnie radzenie sobie z emocjami to jest właśnie taka umiejętność dostrzeżenia ich, zanim nami owładną.
Takiego y, ułamkosekundowego nawet zatrzymania się i takiego momentu aha. Aha, czuję się teraz wściekła i co mi to mówi? To jest taka umiejętność odczytania tego komunikatu, bo złość czy wściekłość to zwykle jest komunikat o tym, że ktoś lub coś, sytuacja przekracza moje granice. Wiedząc o tym, odczytawszy ten sygnał, mogę coś z tym zrobić. Kiedy zamknę oczy, widzę takie koło od sytuacji do emocji, od emocji do naszej świadomości, naszego postrzegania siebie, potem decyzja o zachowaniu i to zachowanie znowu trafia do sytuacji, którą może zmienić. Z dobrym radzeniem sobie z emocjami jest tak, że to koło toczy się w pełni. A kiedy nie potrafimy radzić sobie dobrze z emocjami, to trochę działamy na skróty. Sytuacja budzi emocje, a emocje od razu z pominięciem tej e, nawet ułamkosekundowej refleksji czy naszej świadomej decyzji wzbudzają pewne zachowanie. Książka Nie daj się emocjom to książka, która wykorzystuje terapię D B T, czyli terapię dialektyczno-behawioralną, przekłada założenia i sposoby wykorzystywane w tej terapii na bardzo ludzki, bardzo zrozumiały język i pokazuje, jak możemy te terapeutyczne narzędzia wykorzystać na co dzień. Pierwszym z filarów terapii dialektyczno-behawioralnej jest bycie tu i teraz. Wiem, że wielu osobom uważność kojarzy się właśnie z takim trochę oderwaniem od rzeczywistości, siedzeniem bez ruchu, bezczynnością, zatopieniem we własnych myślach. Nie o to chodzi w uważności. Uważność to jest ten moment, w którym potrafimy dostrzec, co się dzieje tu i teraz. Jestem przytomna w tej rozmowie, w tym, w tej awanturze w banku, w tym, co mnie nudzi, w tym, co mnie męczy. Jestem świadoma tego, że mnie męczy, jestem świadoma, świadoma tego, że mnie nudzi i decyduję, co z tym dalej zrobić. Bo kiedy nie ma uważności, to decyzje za nas podejmują schematy, których się wyuczyliśmy, często już w dzieciństwie, które mają za zadanie nas chronić, które mają za zadanie nam ułatwiać życie. Tylko że życie na autopilocie, życie i zachowywanie się według takich schematów, no nie zawsze jest dla nas korzystne. Jeśli chcemy decydować bardziej świadomie o tym, jak się zachować, postąpić, że jeśli chcemy mniej żałować, że nie zrobiliśmy czy nie powiedzieliśmy tego czy tamtego, to warto jest po tę uważność sięgnąć. I w tej książce ta uważność jest pierwszym z obszarów, w których autorka pomaga rozwijać się swoim czytelnikom, nastolatkom, bo dla nich jest przeznaczony ten poradnik, ale zapewniam Was, że człowiek dorosły też skorzysta z tego poradnika. Drugi filar opisywany w terapii dialektyczno-behawioralnej oraz w tej książce to jest mm, regulacja emocji. Tak fajnie byłoby mieć takie pokrętełko głośniej, ciszej, bardziej, mniej. No i w pewnym sensie jest to możliwe, żeby takie pokrętełko mnie, mieć. Ale w regulacji emocji chodzi nie tylko o to, żeby czuć je bardziej albo mniej, a raczej o to, żeby decydować o tym, jak te emocje, które w nas się pojawiają, będą widoczne na zewnątrz, ale też, żeby pomóc sobie um, przeżyć te emocje w sposób, który będzie dla nas znośny, będzie dla nas do udźwignięcia. I tego też można się nauczyć. Ta regulacja emocji jest takim drugim krokiem po uważności, kiedy w tej uważności i w tym byciu tu i teraz zauważam, co czuję i w ułamku sekundy oceniam całą sytuację, co mogę, czego nie mogę, co czuję, czego potrzebuję, to wtedy właśnie pojawia się potrzeba wyregulowania emocji. Zrobienia czegoś konkretnego, co tę emocję wyrazi, ale niech to nie będzie coś przypadkowego. A, albo zrobienia czegoś, co pozwoli mi wytrwać w tej emocji, bo nie czas i miejsce na to, żeby pozwolić jej wyjść na zewnątrz. Więc wyregulowanie swoich emocji to jest ogromnie ważna umiejętność, a na, dla nastolatków jest to umiejętność absolutnie fundamentalna. Nie tylko dlatego, że nimi targają różne emocje, które ich samych zaskakują, ale również dlatego, że dla nastolatków niezwykle istotny jest kontekst społeczny i ich miejsce w społeczności. A od tego, w jaki sposób będą się zachowywać i w jaki sposób będą regulować swoje emocje wobec swoich rówieśników, swojego kręgu znajomych, od tego w dużej mierze zależy ich społeczna pozycja w tym kręgu. Trzeci moduł, czy też filar opisywany w tej książce, który pomaga w codziennym życiu, to jest umiejętność bycia w dyskomforcie, umiejętność znoszenia emocjonalnej niewygody. Wiecie, to uczucie, kiedy palniemy coś głupiego i orientujemy się, że było to zupełnie nie na miejscu. Ta fala gorąca, która nas zalewa, to poczucie wstydu, kompromitacji, ten ścisk w żołądku. To wszystko nie jest fajnie i chciałoby się móc to natychmiast wyłączyć. Tolerowanie dyskomfortu i e, trwanie w kryzysie e, nie oznacza, że e, w ogóle nic nie robimy z kryzysową sytuacją. Oznacza tylko, że możemy działać i mamy dostęp do swoich zasobów, do swojego rozsądku, do y, swojej uważności, do wszystkiego, co działa na naszą korzyść i z czego możemy skorzystać, również w sytuacji, która jest, jest dla nas niewygodna. Ważne, żeby się tego nauczyć i ważne, żeby nasze nastolatki to potrafiły, bo nie da się przejść przez życie, nie popadając w kryzysy i nie, odczu- nie odczuwając bólu, wstydu, trudnych emocji, czyli dyskomfortu właśnie. I czwarty obszar opisany w książce Sheri van Dijk to skuteczność interpersonalna. Skuteczność interpersonalna to takie umiejętności potrzebne na co dzień, jak umiejętność odmawiania, wyznaczania granic, ale też umiejętność proszenia o pomoc, umiejętność, która pozwala nam nawiązać nowe relacje, znaleźć się w różnych sytuacjach społecznych. Skuteczność interpersonalna to nie jest tylko umiejętność dostosowania zachowania do sytuacji czy do ludzi, którzy nas otaczają, ale to jest również branie pod uwagę samego siebie. I to są te ważne umiejętności, które młody człowiek powinien posiąść, wybywając z domu w szeroki świat. Ten szeroki świat to są przede wszystkim ludzie. Żebyśmy mogli zadbać o siebie i żebyśmy mogli też sięgać do siebie, do informacji, jakich źródłem sami dla siebie jesteśmy dzięki emocjom, do refleksji i świadomego podejmowania decyzji, dzięki któremu zachowujemy się w sposób, który jest dla nas korzystny czy ochronny, czy po prostu otwierający nam dobre ścieżki. Jeśli my nauczyliśmy się w naszym dzieciństwie czegoś zupełnie innego, to teraz razem z naszymi nastolatkami możemy nauczyć się tego, co potrzebne jest dzisiaj. A ta książka będzie w tej nauce bardzo pomocna. Polecam ją gorąco.